Od jakiegoś czasu prosiliście mnie o nagranie czegoś o Rune King Thorze. Jak wiecie, nie nagrywam za bardzo komiksów, które już wyszły w Polsce, a przynajmniej staram się, bo oczywiście nie jestem w stanie wiedzieć o każdym, który wyszedł. Wspierajcie naszych wydawców. I historia z Rune King Thorem wyszła w Polsce w serii Superbohaterowie Marvela tom 31, więc wiem, że może być trudniej z dostępnością, chociaż w momencie nagrywania znalazłem na Allegro 3 oferty, ale mimo wszystko postaram się w tym odcinku opowiedzieć o Rune King Thorze na tyle ogólnie, żeby nie popsuć wam przyjemności z własnego czytania, ale też wystarczająco, abyście wiedzieli o jego epickości, dlatego zapraszam teraz do komiksowych ciekawostek. Nie zaspoileruję wam konkretnie wydarzeń, które doprowadziły do tego, ale w skrócie Ragnarok. Thor jest bez młota, Asgard w ruinie, wielu bliskich zostało pokonanych w boju i musi znaleźć coś, dzięki czemu stanie się potężniejszy. Dlatego można powiedzieć, że idzie w ślady swojego ojca, tylko że jeszcze bardziej epicko. Co mam na myśli? Wiecie, jak Odyn poświęcił swoje jedno oko dla mądrości, to Thor wyłupił oboje. Później też powiesił się na Yggdrasilu, aby zdobyć wiedzę o runach. I oj, moi drodzy, tutaj się teraz zaczyna. Można powiedzieć, że od powieszenia się stał się mniej więcej wszechwiedzący, ale może przejdę do jego wyczynów. Zatrzymał szarżującego Mangoga jedną ręką i bez problemu zablokował jego uderzenia. Kim jest Mangog i czemu zatrzymanie go ma być imponujące? Ma rzekomo siłę i wytrzymałość miliarda istnień, wiecie jak to jest w komiksach, ale wcześniej w tym komiksie jesteśmy w stanie przekonać się o jego sile, dlatego w tym momencie, kiedy Thor go tak bezproblemowo zatrzymuje, jest to imponujące. Jednak to nie koniec, bo po tym król Run Thor użył nowo pozyskanej magii, aby wymazać go z rzeczywistości. Chwilę później neutralizuje też kozaczącego Lokiego, urywając mu głowę, jednak jednocześnie utrzymując ją przy życiu. I nie wiem, czy to była dobra decyzja, bo wiecie, potem mu cały czas gadał, dalej jego nosił ze sobą, ale okej. Udał się następnie do Surtura, aby ten przekuł jego zniszczony Mjolnir. Po czym nasz nowy Thor jednym uderzeniem zniszczył barierę międzywymiarową i to umożliwiło Surturowi przejście. Wcześniej, kiedy Thor nie był aż tak potężny, przybył mu na pomoc Beta Ray Bill. Teraz Thor z nowymi mocami przeteleportował go do odległej galaktyki i dalej komunikował się z nim telepatycznie. Teraz, żeby znowu wam nie spoilerować, o co konkretnie chodzi, Thor zniszczył drzewo życia i niesamowicie potężne, abstrakcyjne byty, których nawet jego ojciec nie był w stanie pokonać. Zanim te byty poznały prawdziwą siłę Rune King Thora, i tak im zaimponował wystarczająco, aby zaoferowali mu dołączenie do nich.
Po zrobieniu tego wszystkiego Thor tak jakby umarł sobie, chociaż to była bardziej taka, wiecie, hibernacja w stylu snu Odyna, po prostu stał się jednością z wszechświatem. Teraz możecie się zapytać, jak to jest, że teraz w komiksach nie jest już taki potężny i w ogóle stracił godność do młota i tak dalej. Już odpowiadam, wiecie, komiksy, po prostu komiksy, tak to już jest, retcony, nieodnoszenie się do dawnych serii, czy jakieś takie ograniczenia mocy, no bo tutaj troszkę wychodził z Rune King Thorem syndrom Supermana, czyli można powiedzieć, że jest najsilniejszy, bo wchłonie wszystkie słońca, ho, ho, ho i tak dalej, więc tutaj Thor sobie wchłonął całą wiedzę i tak dalej, nikt go nie pokona, trzeba go było znerfić, łatwo mówiąc. Kolejną serią Thora po tym była ta, gdzie odbudowywał Asgard na ziemi, szukał reinkarnacji swoich towarzyszy i tak dalej. W tej serii też walczył z Iron Manem, o czym zrobiłem materiał, może was zainteresuje. Ten komiks z Odrodzeniem jest też dostępny w Polsce w wielkiej kolekcji komiksów Marvela, tom 8, jakby ktoś był zainteresowany, polecam. Możecie się dalej zapytać, ale co więcej z Rune King Thorem? No właśnie, nie bardzo więcej. Rune King Thor to jeden z tych internetowych mitów czy legend, o których coś tam każdy słyszał i wie, jaki to jest epicki w ogóle, ale niewiele osób to faktycznie przeczytało, czy dowiedziało się, o co konkretnie chodzi. Podobnie jak z One Above All na przykład, o którego też często pytacie, o nim nie zrobię, to jest zamęczący temat. Wiem, że może spodziewaliście się tutaj jakiegoś epickiego streszczenia wielu przygód Rune King Thora, ale prawda jest taka, że jakby to powiedzieć, to w historii Ragnarok, tej, o której mówiłem na początku, z której to się wywodzi, Rune King Thor zajmuje może 1/5 tego i nie ma setek komiksów, z których można by wyciągnąć więcej wyczynów epickiego Rune King Thora i tak dalej, więc mogę zrozumieć wasze zawiedzenie czy frustrację po słuchaniu tych wszystkich internetowych komentarzy, jaki to jest Rune King Thor epicki, ale zachęcam przeczytać ten komiks po prostu dla samego Thora, a nie Rune King Thora, bo po prostu warto. Jeśli ci się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli nie, łapki w dół, no bo po coś też są. I może was też zainteresować 15 epickich wyczynów Thora. Dzięki za uwagę, cześć!